Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, jest to ostatni dzień eventu Out of Position i dzisiaj zacznie się event związany z Mistrzostwami Świata, będzie to rozgrzewka. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, co podczas niego zobaczymy, więc na to musicie poczekać jakieś trzy cztery minuty odcinka, podczas których będziemy otwierali jeszcze paczki podczas eventu Out of Position. Mam nadzieję, że jeszcze jakąś e, kartę właśnie z tego eventu uda się trafić. E, a teraz zobaczcie, co udało mi się trafić w player picku osiemdziesiąt dwa plus, który był e, kilka dni temu dostępny w S B C. To było naprawdę bardzo tanie, więc zobaczcie, co udało mi się trafić. Moja druga karta Out of Position i jest to Berardi osiemdziesiąt sześć. Około chyba, nie wiem, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu tysięcy karta warta, więc naprawdę fajny e, traf. I jeszcze na samym początku, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, e, zasubskrybujcie naprawdę podczas Mistrzostw Świata eventy. Event właściwie, który będzie przez e, właśnie Mistrzostwa Świata trwał, będzie naprawdę niesamowity i content z tego będzie się pojawiał codziennie i będzie on naprawdę fantastyczny. Tak, także jak ktoś nie subskrybuje, to zapraszam, żeby to zrobił. I dzisiejszy odcinek zaczniemy od nagród za fut Champions, które było e, pięć dni temu. Nie miałem odcinka, żeby po prostu te paczki i player picki otworzyć. Tutaj można trafić e, chyba jeszcze kartę Mbappe, jak dobrze pamiętam, więc zobaczmy, czy uda się coś trafić. To był naprawdę bardzo fajny Team of the Week, więc zobaczmy, czy będzie coś fajnego. Okej, Bergius w pierwszym osiemdziesiąt cztery, więc tylko overall. A w drugim player picku Lacazette. No także bez Mbappe. Ale może w pozostałych paczkach uda się coś trafić. Mamy osiem minut dokładnie do zakończenia tego eventu, który jest teraz, więc zobaczmy, czy coś uda się trafić. Zacznijmy może od paczki za pięćdziesiąt tysięcy, a wszystkie pozostałe, których coś trafię, to wam oczywiście to będę pokazywał. W pierwszej chyba bez walkoutu. Serbia, L S będzie Kostić. Nie, Tadić osiemdziesiąt cztery. Dobra, jak coś będzie, to się widzimy. Paczka piłkarzy Electrum Prime to jest za ważne mecze aktualne, które są. I jest pierwszy walkout bez karty specjalnej. Anglia, prawy obrońca. Szkoda, że nie Walker, ale Walker chyba nie ma walkoutu, przecież jest osiemdziesiąt pięć, ale i tak, chociaż też, że pierwszy walkout dzisiaj, osiemdziesiąt siedem Arnold. Ok, mieszana paczka piłkarzy, to też jest paczka za ważne mecze. Drugi walkout. Wow, warto było zrobić. Włochy, napastnik i będzie Ciro Immobile osiem sześć. I kolejna paczka osiemdziesiąt plus, było już ich pięć, tylko w jednej były ekrany i jest kolejny walkout. Trzeci, Austria, środkowy obrońca i będzie to Alaba. osiemdziesiąt sześć, wow. Jak na razie jest naprawdę bardzo dobrze. Także zobaczmy, co będzie w ostatniej paczce na teraz, bo jeszcze paczki pewnie jakieś otworzymy. I w ostatniej paczce jest karta eventowa Francja. Napastnik i niestety trafią go po raz drugi. Które, jak ktoś poszukuje napastnika, to naprawdę polecam sobie przetestować tą kartę, bo jest bardzo tania i jest naprawdę bardzo fajna do grania. Chociaż będzie zawsze jakieś piętnaście czy dwadzieścia e, tysięcy. Nic poza tym. Wow, nawet już nie. Po, po, po wartości quickset, a naprawdę jest bardzo fajnie do grania.
I dobra, słuchajcie, jest już godzina dziewiętnasta, jak widzicie, kart specjalnych oczywiście w paczkach nie ma podczas tego eventu, więc jest to chyba najgorsza rzecz podczas właśnie jego trwania. Mam nadzieję, że jednak jakieś, nie wiem, informy najlepsze wrzucą czy cokolwiek do paczek, bo tak po prostu nie, niezbyt opłaca się je otwierać, więc zobaczmy, co mamy dostępnego w S B C, co tutaj się pojawiło nowego. I jest wyzwanie rozgrzewki FIFA World Cup jeden i mała paczka piłkarzy Electrum Prime. Tylko że tak jak mówię, no nie bardzo jest sens otwierania paczek, gdy nie ma kart specjalnych dostępnych w nich właśnie. Zobaczmy, czy coś obok tego jest jeszcze. Rozbudowa osiemdziesiąt plus z rzadkim zawodnikiem. Ulepszenie codziennego logowania, także to wam polecam robić, bo pewnie są zadania jakieś, za chwilkę zobaczymy, gdzie e, właśnie będziemy zbierali sobie na jakąś lepszą paczkę, robiąc te zadania. Nie wiem, po co jest ta rozbudowa osiemdziesiąt plus, gdy nie ma kart specjalnych w paczkach. Nie wiem, być może są karty specjalne, tylko się nie wczytały w, na ekranie wczytywania. Dobra, czy jest coś jeszcze obok tego? Ale chyba nie bardzo. I tak jak mówiłem, w zadaniach mamy ulepszenie codziennego logowania. Jest paczka e, rzadkich złotych, rzadkiego złotego zawodnika osiemdziesiąt trzy plus i tutaj paczki z dwoma złotymi zawodnikami, więc codziennie będziemy dostawali po prostu S B C z jakąś paczką, tylko no, tak jak mówię, no trochę bez sensu jest to, gdy nie ma żadnych kart specjalnych w paczkach. Nie rozumiem, dlaczego tak zrobili. Chyba że są, tak jak mówię. Za chwilkę zobaczę jeszcze ekran wczytywania. E, dobra, możemy sobie odebrać tego Chukwueze osiemdziesiąt cztery. Zrobiłem go tak, tak naprawdę chyba przypadkowo, robiąc po prostu jakieś inne zadania, tak szczerze nawet nie wiedziałem, że e, mam go e, zrobionego. Więc karta Chukwueze do klubu i zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj jest nowego, ale z tego co widzę, to nie ma nic zupełnie, więc niestety wydaje mi się, że będziemy mieli bardzo słaby content w tym tygodniu. Jest Espino osiemdziesiąt pięć overalla, który wygląda całkiem ok, ale pewnie trzeba bardzo dużo grać, żeby tą kartę zdobyć w menadżerskim arcydziele. dwanaście goli tutaj, nawet nie, osiem różnych meczów trzeba wygrać, więc niezbyt dużo. I tutaj mam jeszcze kartę Stuaniego osiemdziesiąt pięć do połączenia właśnie z tym lewym obrońcą. I ten Stuani też naprawdę wygląda ciekawie. Dobra, ja się zaloguję jeszcze raz do FIFA i zobaczymy, czy mamy jakieś karty specjalne, czy cokolwiek, jakiś komunikat dostaniemy od E A, co dokładnie będziemy mieli podczas tego eventu, oprócz paczek, których nie ma sensu otwierać aktualnie, nie ma zupełnie nic. Także słuchajcie, wygląda na to, że ten tydzień będzie naprawdę bardzo słaby, jeżeli chodzi o content. Nie wiem, być może od niedzieli czy poniedziałku wrzucą jakieś informy do paczek czy coś w tym stylu, ale na razie kart specjalnych nie ma w paczkach, więc paczek otwierać się nie opłaca. Więc na razie polecam po prostu robić sobie te codzienne S B C i zbierać sobie paczki na moment, gdy może za tydzień już karty z Mistrzostw Świata lub za fazę pucharową Ligi Mistrzów, Ligi Europy i Ligi Europejskiej będą dostępne w paczkach, bo na razie ten tydzień będzie fatalny, jeżeli chodzi o content, ponieważ nie ma nic do trafienia w paczkach. To jest chyba najgorsze, co może być podczas eventu, żeby nie było żadnych kart specjalnych dostępnych w paczkach. No cóż, także to było tyle i widzimy się prawdopodobnie w poniedziałek albo w kolejny piątek, w zależności od tego, jak ten event będzie e, wyglądał. Być może dostaniemy jakieś S B C o ikonę, na to liczę, lub o karty bohatera fut. Jeżeli tak będzie, to na pewno odcinek z tego się, e, pojawi. Także to było tyle i widzimy się, e, w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.
So now I gotta say goodbye.